Cześć! Z tej strony Dominika Tarnacka, facylitatorka programów rozwojowych z końmi. Jeżeli ktoś zapytał się by mnie, na co nierozsądnie wydaję pieniądze, to byłyby to, uwaga, uwaga, to byłyby to książki, moi drodzy. Ale w związku z tym, że się przeprowadzam niedługo i w związku z dbaniem o domowe finanse, postanowiłam skorzystać po prostu z biblioteki. Zresztą nie pierwszy raz korzystam z biblioteki, ale postanowiłam korzystanie z biblioteki wpisać w mój nawyk. I jestem z tego bardzo zadowolona. I właśnie wracam, i właśnie teraz wracam z biblioteki. Pojechałam tam po dwie książki. Pierwsza książka to jest Alexander Lowen, Duchowość ciała. Bardzo mi się podoba, słuchajcie, bardzo mi się podoba, nie wiem, czy to widać tutaj. To jest w ogóle jakieś tak na odwrót. <laughs> Duchowość ciała. Bardzo mi się podoba ta okładka. Jakoś ostatnio bardzo mocno czuję, że ciało jest skarbnicą wiedzy, że nasze ciało mówi nam: idź tam, nie idź tam, wycofaj się, idź w daną sytuację. Że ciało, oprócz tego, że składa się z chrząstek, z komórek, z krwi, ze ścięgien, ma też wymiar duchowy. Yy, I w ogóle ta fizyczność i duchowość są ze sobą nierozerwalnie związane, że nie da się rozdzie- rozdzielić ducha od takiej fizycznej natury rzeczywistości. I yy, ja się zagłębiam w ten temat, ponieważ chcę na naszych warsztatach wprowadzić jeszcze więcej elementów ruchu. Na pewno będzie element medytacji już na najbliższym warsztacie, który będzie warsztatem z pozbywania się śmieci z naszego życia, śmieci czy jakichś takich schematów, które nam nie służą. To może być na przykład schemat typu ja nie potrafię, albo schemat typu, albo schemat typu ja jestem gorsza, gorszy. Jest wiele takich różnych schematów, które nam po prostu brużdżą w życiu i będziemy się im przyglądać i je usuwać krok po kroku.
Natomiast to jest jedna sprawa, a druga sprawa to jest, słuchajcie, książka Jespera Juula. Ja nie znałam y, tego autora, y, natomiast dowiedziałam się o jego istnieniu niestety w takich niefajnych okolicznościach. Jesper Juul niestety zmarł kilka dni temu i w zasadzie no, dzięki temu dowiedziałam się o jego istnieniu. Bardzo zainteresowała, zainteresowała mnie książka Rodzic jako przywódca stada. Bardzo to mocno ze mną rezonuje, że, że rodzice są przywódcami stada rodzinnego i przywódcami dla dzieci. I to jest temat, który też będzie pracował z rodzicami i z dziećmi na warsztatach rozwojowych z końmi. Więc, więc ta książka jakoś bardzo mocno, te, ten tytuł i, t, i to, co usłyszałam na temat podejścia Jespera Juula, bardzo jakoś mocno ze mną zarezonowało. No i w bibliotece nie było tej książki, o którą mi dokładnie chodziło, ale była książka, która nosi tytuł Agresja, nowe tabu. Dlaczego jest potrzebna nam i naszym dzieciom? Ja myślę, że w ogóle temat agresji w wychowaniu i w ogóle podejście do wyrażania złości to jest bardzo duży i ogromny temat, ponieważ my jako dorośli niejednokrotnie mamy problem z wyrażaniem agresji. Agresja nam się kojarzy z czymś po prostu, yy, jakimś takim okrutnym, nieokiełznanym i tak dalej. Natomiast złość jest pierwszym sygnałem, że coś jest nie tak. Najczęściej świadczy o tym, że ktoś przekroczył nasze granice albo że my sami przekraczamy nasze granice. To jest bardzo ważny temat. Opis, który widnieje z tyłu książki o agresji, Agresja nowe tabu, jest taki. Skąd bierze się agresja u dzieci? Czy właściwie na nią reagujemy? Jak uczyć dziecko radzenia sobie z silnymi emocjami? Co robić, kiedy rodzeństwo ze sobą walczy? Zachowania agresywne u dzieci nie są przejawem złego charakteru, turu, bardzo ważne, lecz ważnym sygnałem dla rodziców i nauczycieli. Czasami wskazują na chwilową frustrację, innym razem na głębszy problem. Na dorosłych spoczywa obowiązek zrozumienia tego przekazu oraz nauczenie dzieci przekształcania agresji w konstruktywne działanie. Dokładnie. Złość, agresja To są zawsze informacje, bardzo ważne i konkretne informacje, które płyną z naszego ciała i y, których lekceważenie prowadzi do zatwardzenia emocjonalnego, a bardzo często też do zatwardzenia w sensie dosłownym, ponieważ ciało i duch i psychę są ze sobą nierozwią- nierozerwalnie związane. Także słuchajcie, idę do domu, robię dobry obiad i yy, zapoznaję się z tymi pozycjami. Jestem bardzo ciekawa. Na pewno na moim profilu będę się dzieliła z Wami refleksjami, yy, które będę miała po przeczytaniu tych książek, czy w trakcie czytania tych książek. Także, jest, także jeżeli interesują Was tematy, o których mówię i w ogóle tematy rozwojowe, rozwoju osobistego, zawodowego, to zapraszam na profil Droga do swojej mocy, programy rozwojowe z końmi. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!